Dodałem do Minecrafta 10 najstraszniejszych modyfikacji. Tak strasznego odcinka na moim kanale jeszcze nie było, dlatego obejrzyj go do końca. Witajcie w bardzo strasznym odcinku na naszym kanale. Zostawcie w tym momencie łapeczkę pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. No i rozpoczynamy tą oto przygodę. 800 lajków i będzie kolejny tego typu odcinek. W dzisiejszym odcinku naszym zadaniem będzie przede wszystkim przetrwać chociaż jedną noc, słuchajcie. Jedną noc musimy chociaż przetrwać na tym strasznym świecie, w którym mamy m.in. Mimikera, mamy Siren Heada, mamy, słuchajcie, Dwellerów bardzo dużo, mamy, słuchajcie, Gothama, mamy, kurczę, masakra, masakra, masakra. Jest tak dużo modyfikacji pododawanych, strasznych przede wszystkim, że naprawdę ten odcinek będzie mega, ale to mega ciekawy, więc oglądajcie go do końca. Nie wiem, ile dokładnie będzie trwał. Mam nadzieję, że uda nam się przetrwać chociaż jedną noc. Zbudujemy sobie bazę, słuchajcie. Lecimy sobie tutaj do tego pięknego, jak widzicie, opuszczonego, zniszczonego portalu. Weźmiemy sobie z niego skrzyneczkę. Może dostaniemy jakieś złote itemy. Zobaczymy, co z tego, co nam tutaj ta skrzyneczka przyniesie. Mamy również, słuchajcie, takie mody straszne jak Irritator na przykład. Jeszcze na nim nie grałem i na Siren Headzie też nie grałem. Ciekawi mnie w sumie, jak ten Siren Head się zachowuje w Minecrafcie. Z tego co wiem, to wydaje bardzo, ale to bardzo straszne dźwięki. I to jest chyba najgorsze w tym wszystkim. Słuchajcie, dostałem prot budki, prot czwóreczkę. I fajnie by było znaleźć jakąś wioskę, więc pójdźmy sobie w tym kierunku tutaj, bo widzę, że tam są jakieś takie... Oj, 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 oj. Ole się drze, że tam jest taka polana, więc myślę, że z tej polany możemy skorzystać. Może znajdziemy tam, słuchajcie, jakąś wioskę, z której weźmiemy sobie jedzenie, bo jedzenie jest bardzo, ale to bardzo przydatne w takich challenge'ach, więc płyńmy jak najszybciej. Naszym wyzwaniem również jest no, zdobycie jakiegoś seta. Może uda nam się, słuchajcie, zrobić pełen armor, a może jakąś część, a może za 5-10 minut zginę, bo mnie coś dopadnie. Nie wiem, ale myślę, że będzie to odcinek bardzo, ale to bardzo ciekawy i możecie napisać w komentarzu, jakie modyfikacje mógłbym jeszcze potestować. Słuchajcie, więc napiszcie w komentarzu, może zrobię jakieś dedykowane odcinki dla danych modyfikacji. Możemy takie filmy nagrywać. Ja ogólnie już jakiś czas temu mówiłem, że chciałbym wrócić do takich serii, do tej serii właśnie, kiedy testowałem jakiegoś jednego moda, jakąś tam nową paczkę. Wiecie, takie jednoodcinkowe. Nie, że robić jakąś taką serię. Mieliśmy teraz dwie takie serie, mieliśmy The Fog i mieliśmy serię Nawiedzonej Wyspy. Nawiedzona Wyspa miała 4 odcinki, ogólnie wydaje mi się, że bardzo fajne były, dlatego obczajcie wszystkie odcinki ze Strasznej Wyspy z Jurasem, bo były naprawdę superanckie. No i zobaczymy, co dzisiejszy Minecraft nam tutaj przyniesie, no bo naprawdę będzie straszny, słuchajcie. Uwierzcie mi, będzie strasznie. Musimy sobie w tym momencie troszeczkę tych zwierzątek tutaj, no niestety pozabijać, bo potrzebujemy mięska. Na razie nie widziałem tu jeszcze nigdzie żadnej wioski, a już troszeczkę Tutaj przeszliśmy. Przede wszystkim musimy zabić owce, żeby mieć, słuchajcie, wełnę. Wełnę, żeby w razie W zrobić sobie łóżko. No i tutaj trochę tych świnek pozabijać, żeby mieć mięsko, żeby mieć co zjeść. Wiem, że jeszcze nigdy nie grałem wcześniej, jeżeli chodzi o Siren Heada i kilka innych modyfikacji. Oj, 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 oj. Ale wiem, że Siren Head może się wspinać, słuchajcie, po naszych budowlach do góry i może normalnie, on jest w ogóle bardzo wysoki. Na jednym screenie go tylko widziałem, ale widziałem, że jest bardzo wysoki, więc myślę, że ciężko będzie w ogóle na nim grać. No ale kurczę, ja lubię takie odcinki. Jezus, mam gęsią skórkę. Znowu do mnie coś gada. I see you, I see you, ja też cię widzę. I see you, I see you. Kurde, zaraz będzie mnie gonić. Zaraz wyjdzie mi z czegoś, kurde, jakieś gówno i będzie mnie gonić. Czy ja tu widzę żelazo? Nie widzę tu nigdzie żelaza. Kurczę, chciałem jakieś żelazo zebrać, ale nie widzę żadnego. Dobra, zbierzmy sobie jeszcze tutaj to drewno. I dobrze by było zebrać troszeczkę cobblestone'a, słuchajcie, żebyśmy ulepszyli sobie nasze itemki przede wszystkim, bo no z takimi drewnianymi to trochę lipa latać, nie będę ukrywać. Więc sobie pościnamy trochę tych drzewek. O, tu widzę kolejne, słuchajcie. O, co tam jest? Kolejny opuszczony portal. Dobra, biegniemy. Biegniemy, nawet nie zajmuję się zabijaniem tych zwierząt dalej, żeby mieć jedzenie. Biegniemy od razu tam do tego opuszczonego portalu. Może jakieś żelazo tam będzie. Superancko, biegniemy. Wow! Wow! Oj! Oj, oj, oj. To chyba Karton Dweller. Gada do mnie. Ale nie ma go nigdzie. Ale gada. Nie ma go nigdzie, ale gada do mnie, nie? Boże, co za świr. Weźcie, przestańcie. Co chwilę mi coś tu gada, widzowie, w tym Minecrafcie. Ja już mam gęsią skórkę. Ja nie lubię takiego odcinka. Właściwie inaczej lubię, ale <laughs> są straszne. Straszne są takie odcinki, serio. Jeszcze jesteśmy na terenie, w którym jest dużo kopalni. I te ogólnie straszne potwory, one przede wszystkim w takich kopalniach się ukrywają. Tak zauważyłem. O, Siren Head. Ale nic za nami nie ma. Ej, gdzie jest ten portal opuszczony? Ej, to mi się wydawało, że to był opuszczony portal, to był dirt po prostu tak do góry postawiony. Ja nie mogę. Ale lipa, widzowie. A ja biegnę dalej i szukam tej wioski, nie możemy jej znaleźć. No nie no, musi być gdzieś tu wioska. Jak tak bez wioski? W takiej strasznej serii bez wioski? Halo. Musi być gdzieś tu wioska. Halo, halo. Wioseczko. No nie ma, widzowie, wioski.
Zaraz się noc zacznie i będzie lipa. Dobra. Musimy pójść tutaj. A myślałem, że to żelazo, to znowu miedź. Standardowo. Dobra, pójdziemy tu. Zbierzemy sobie trochę tego cobblestone'a. Dawaj mi tą łódkę. O, dobra. Serio, widzę, pamiętajcie o tym, żebyście łapkę stawili pod odcinkiem, to jest mega ważne, naprawdę. No i tego suba z dzwonem. Jak macie już suba normalnego, to zostawcie sobie jeszcze dzwonka, żeby was żaden film nowy nie ominął. No, bo dużo, ja staram się teraz filmy regularnie dodawać. Wiecie, no, ja ogólnie jestem osobą, która ma dużo pomysłów. Ale czasem ciężko jest mi w ogóle wybrać, co chciałbym nagrać. <laughs> Ale wiecie co? Chyba tej wioski nie znajdziemy. Chyba nie będziemy mieć tego szczęścia, że znajdziemy wioskę. A bardzo na to liczyłem. Kurczę. Dobra, musimy zrobić, słuchajcie... Boże, enchant chciałem powiedzieć. Crafting table, potrzebujemy patyki. Z patyków musimy zrobić tak, siekierkę, kilof. I musimy iść, słuchajcie, szukać żelaza. Tu był jakiś węgiel. Jego akurat nie potrzebujemy jeszcze na ten moment. Poukładajmy troszeczkę tej temy. Tu mam jakieś jabłuszko. Zostawmy sobie je. W ogóle mam... Wow. Mam zapalniczkę. Mamy zapalniczkę. Kurczę, no nie ma tej wioski, słuchajcie. Ja nie wiem, czy płynąć dalej przed siebie, czy co robić, ty? Tam jest statek, dobra, idziemy do statku. Idziemy do statku. W statku będzie żelazo, więc potrzebujemy sobie wziąć to żelazo. I może zaraz się wkopiemy w jakąś, kurde, kopalnię, wejdziemy. Albo wkopiemy się w jedną kratkę pod nas po prostu i poszukamy sobie jakiegoś żelaza. No nie wiem, zobaczymy, co ta... O, dwa statki! Co nam ten statek tutaj przyszykuje dla nas. Więc płyniemy sobie do niego. No, naszym zadaniem ogólnie jest zrobić jakiś armor. No zobaczymy, czy nam się uda w ogóle jakąkolwiek część zrobić. Chociaż taki statek powinien mieć w miarę dużo żelaza i nawet powinien mieć diamenty, słuchajcie. Więc nurkujemy i szukamy. Szukamy. Chyba w tej skrzynce nie będzie tego. O, jednak, proszę bardzo. Mamy żelazo, emeraldy. Super, kozacko, kozacko. Może jakieś jedzonko się tu jeszcze pojawi, czekajcie. Niech nam tutaj troszeczkę tlenu wzrośnie. Dobra, kolejna skrzyneczka. Kompas. A, no możemy wziąć w sumie. Kolejna skrzyneczka. Mamy troszeczkę marcheweczek. Możemy te zupki wziąć, tylko to są chyba zatrute te zupki, nie? Nie wiem, w sumie nie pamiętam, chyba zatrute są. Dobra, wskakujemy tutaj. Czy to jest kolejny statek? Ty, to jest kolejny statek. Ej, widzowie, trzy statki obok siebie, czajcie to? <laughs> Niesamowite. Ja nie mogę. Mamy tutaj drugi statek i ta... Ty.
Wow, tam jest czwarty. Ile statków koło siebie, wow! Jaki fart! Niesamowite, naprawdę. Tu nic nie ma. Oj, żebyśmy nie umarli, widzowie. Musimy z drugiej strony wejść. Tutaj musimy wejść, o. Czekajcie, tutaj chyba, tak? Tak. O! Super. Dobra. I to była druga skrzynka, jeszcze jest jedna. Oj, noc się zaczyna. Ajajaj, czemu tak szybko na noc się zaczyna? I tu nic nie ma. Dobra. Płyniemy do kolejnego statku. Jeszcze jeden statek, słuchajcie. Tutaj widziałem ten trzeci statek. Tam jest jakiś monument wodny. I tutaj gdzieś był drugi, trzeci statek, czy czwarty. O, tu jest. Więc płyniemy do niego. Ej, mamy naprawdę super itemy. Słuchajcie, zobaczcie, ile mamy żelaza. 14 żelaza. <laughs> Jeszcze troszeczkę i będziemy mogli zrobić sobie całego seta. I to będzie nasze pierwsze zadanie z dzisiejszego odcinka. Oj. To chyba Karton Dweller. 1-0? <laughs> Ty, gościu, a ty jakiś upośledzony jesteś, czy co? Wow. Dobra. Szukamy skrzynek. Tu mamy skrzyneczkę pierwszą. Nie ma nic w niej. Bierzemy drzwi. Szukamy kolejnej. Aha. Ciekawe. Gdzie jest ta druga skrzynka i trzecia? Tu jest druga. Okej. O! Kolejne żelazo, lapis. No, lapis mi się tak nie przyda. Ale dobra, wezmę go. O kurde, Siren Head. Patrzcie! Siren Head. Słyszał mnie. Kurde, co ja mam teraz zrobić? Jakiś dziwny dźwięk. To on coś skanuje, czy co? No jak na ocean wypłyniemy, to chyba nas nie dogoni, nie? Co? I tam se stoi? A co jakbym się tak poruszał? Byłem pewny, że on przybiegnie wtedy. Nie idzie tu. Dobra, to uciekamy przed nim, no co? Idziemy od niego, od lamusa. Ale dziwne w ogóle, że się pojawił teraz, nie? Kurde, a jakie bloki w ogóle mamy? Mamy jakieś bloki. Moglibyśmy gdzieś tutaj zrobić jakąś bazę. On nie słyszy nas. Ej, bo ja pewny, że on nas usłyszy od razu. <laughs> Najlepiej to by było zrobić podwodną bazę. To wtedy na pewno by nas nie dogonili i nie zjedliby nas. Te złe potwory minecraftowe.
Kurde. Tylko nie wiem, gdzie pójść. No bo nie mam jakoś dużo tych bloków w sumie. Możemy coś tu zbudować na powierzchni ziemi. Mamy ponad staka budulca, nie? Kurde, tylko co, tutaj na tej wodzie? Jak myślicie? Możemy w sumie na tej wodzie tutaj spróbować bazę zrobić. Zróbmy tutaj ją. Postaramy się, nie? O, kurde! <laughs> Co jest? <laughs> Czemu nagle? Tam jeszcze jeden jest, patrz. Kurde, i co ja mam zrobić, widzowie? Psychopata. Cave Dweller. No widzowie, oni mnie prześladują w tym Minecrafcie. Idź sobie stąd. A ten Cartoon Dweller to gdzie on jest? No nie, patrz się, idź stąd. <laughs> Ej, bo on idzie do mnie, jak ja się na niego nie patrzę, nie? O kurde! Pod wodę wszedł, pod wodę wszedł! Dobra, spróbujemy tutaj tą bazę zrobić. Nie chcę iść gdzieś na górę, na jakiejś wysokości robić tą bazę. Chcę tutaj na tej wodzie sobie ją zrobić. Tu zrobimy sobie drzwi, o. Tu będziemy mieć drzwi. Tu użyjmy desek, o. O, i zrobimy sobie taką bazę nie za dużą, nie za małą. Tu zrobimy sobie schody do góry. Będziemy mogli podglądać, co tam się jeszcze dzieje. Mamy tutaj crafting, więc sobie go postawimy. Zróbmy sobie seta, słuchajcie. Zrobimy sobie takie oto itemki. Kurczę, mogłem nie robić w sumie budków, ale zapomniałem, że w sumie zebrałem wtedy z tamtego opuszczonego portalu. No, bazę zbudowaliśmy. Mamy już jakiegoś seta. Myślę, że moglibyśmy pójść tutaj jakieś drzewo ściąć, nie? Podpłyńmy bliżej do niego i zobaczmy, co on zrobi. Jak będę bliżej. Czy może mnie zabije? Może zacznie biec w moją stronę? Ciekawi mnie, co zacznie robić ogólnie. I co, będzie biegł? Nic nie robi. Nie przyjdzie tu. Myślałem, że Siren Head ogólnie jak cokolwiek usłyszy, to on wtedy przychodzi w to miejsce. Dobra, ścinamy drzewo. Pierwsze nasze zebrane drzewo po przeżytej nocy. O dziwo udało nam się noc przeżyć. A ten w ogóle Siren Head, on dalej tam jest? Aha, dalej, co on do wody idzie teraz? Ej, on idzie do wody! Dobra, mi się wydaje, że możemy do jakiegoś cave'a pójść, słuchajcie. Mamy już jakieś takie itemy, w miarę spoko. Zrobimy sobie, słuchajcie, zrobimy sobie tarczę. Bo nie mam tarczy w sumie. Mamy ostatnie żelazo. Możemy sobie tą tarczę wykorzystać na to żelazo tak naprawdę. Dobra, tak, tak. Ona zapewne i tak mi nie uchroni przed potworami, jak mnie dopadną, no ale <laughs> będę czuć się bezpieczniej. Tu, czekajcie, gdzie tu była taka dziura? O, tam jest! Ja bym tam poszedł. Tam jest w ogóle, są ruiny w ogóle portalu. Złożyłem pójść zobaczyć, czy tam coś ciekawego może będzie. I idziemy żelazo pozbierać. Ło kurde, ale fajny cave'ik, patrzcie to. Ole cave'ik duży. Ty, a ten Siren Head tam chodzi jeszcze? Oj, nie, o jest, tam jest.
Chodzi sobie jeszcze, dobra. Idziemy tutaj, mamy opuszczony portal, to sobie zbierzemy jakieś itemki z niego. Może jakieś, kurde, seciki. Au. <laughs> Dobra, mam złote jabłko. Dobra, idziemy tutaj na dół. Musimy jakoś mądrze zejść. Zbierzmy sobie cobblestone. A nie, ja mam drewno przecież. Mogę drewnem się podsadzać. O! Kurde. Co żem zrobił teraz? I co? Gdzie widzimy żelazo? Gada coś do mnie. Au. Dobra. Tutaj sobie postawię. Teraz tu. Jeszcze gdzieś tutaj. O. O. O! Ała! Chyba musimy to złote jabłko zjeść zara. Dobra. Tak żebyśmy... A kurde, nie spadli. Standardowo Andrew musi sobie spać z góry. Stracić trochę HP. Norma, norma, słuchajcie. O, mamy żelazo. Zbierzmy to żelazo. Pierwsze nasze żelazo wykopane, słuchajcie, na tym świecie. Zaliczona swoją drogą też już jest kopalnia, nie? A nie mamy węgla w ogóle. Też o dziwo nie widzę tutaj nigdzie węgla. Kurde, nie widzę tu węgla nigdzie. Dobra, tu musimy do wody wskoczyć. Oj, chyba nawet... O! Coś krzyczy. O kurde! Był tutaj ten, Goatman. Goatman był. Ja pierdzielę, Mimiker. Mimiker gada. O dziwo nie widać go jeszcze. Nie no, jak ja Mimikera zaraz trafię, to cię chyba zaciupię, nie? Przecież, kurde, to jest taki świr. On mnie zabije od razu, widzowie. Od razu, nawet nie ma możliwości, że ja przeżyję, nie? Dobra. Tu do wody skaczę. O, diamenty! <laughs> Nieźle. Wykopuję. Mamy diamenty, widzowie. Ej, kurde. Mały, mały ten. Mały zombiak. Idź mi stąd. <laughs> Ej, diament udało mi się znaleźć. Kurde. O, jest! Uhu! O, jest świr. No i co? No dobra, pójdziesz sobie stąd? O, idź se stąd! Idź mi stąd! A kisz!
O ty kurna. A! Nie wchodź! Nie wchodź! Ja pierdzielę! No kurde! Jezu! Skoro dotrwałeś do tego momentu, to zapraszam cię bardzo serdecznie na poprzedni odcinek na moim kanale. Wystarczy, że klikniesz w miniaturę, która wyświetla się w tym momencie na środku ekranu.